Garmin ma w swojej ofercie sporo modeli zegarków i w sumie każdy z nich jest dedykowany do innej grupy sportowców. Dzisiaj na testy bierzemy Forerunner 955 w edycji Solar. Niedawno testowałem Fenixa 7, więc kilka porównań i różnic pomiędzy nimi oczywiście Wam pokażę. Czy jest to idealny smartwatch dla biegaczy i triatlonistów? Zapraszam do oglądania.
You like la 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 la. I love you like.
Na pierwszy rzut oka budowa Forerunnera w porównaniu do Fenixa jest bardzo zbliżona, jednak ten pierwszy ma bardziej sportowy wygląd, a dodatkowo jest to 20 gramów lżejszy, ma w sumie 53 gramy. Ramka wykonana jest z tworzywa i dodatkowo wzmocniona włóknem szklanym. Koperta ma 46,5 mm. Układ przycisków jest znany z większości modeli tego producenta. Z lewej strony znajdują się trzy przyciski. Górny po krótkim przyciśnięciu podświetla ekran, a po dłuższym przenosi do obrotowego menu ze skrótami do wybranych aplikacji. Środkowy po dłuższym przytrzymaniu przenosi nas do ustawień, w których zmienimy tarczę zegarka, opcję monitorowania czy podłączymy dodatkowe urządzenia. Lekkie wciśnięcie tego przycisku odpowiada za poruszenie się w górę, a przycisk dolny po krótkim dotknięciu przesuwa zakładki w dół. Za to dłuższe przytrzymanie przenosi nas do muzyki. Tutaj możemy wybrać, czy chcemy słuchać muzyki wgranej na zegarek z komputera, czy utworów zapisanych na przykład ze Spotify Premium. Mamy na nią 32 GB pamięci. W moim Fenix 7 Solar było tylko 16 GB. Muzyka działa po podłączeniu słuchawek bezprzewodowych, więc spokojnie możemy wyjść bez smartfona na trening. Z prawej strony mamy dwa przyciski. Górnym przechodzimy do trybu wyboru aktywności oraz możemy zatwierdzać nasz wybór, a dolnym możemy się cofać do poprzedniego ekranu. Ogólnie, jeżeli chodzi o wygląd, w porównaniu do Fenixa, to ten wydaje mi się taki mniej masywny. Może jest bardziej plastikowy, ale dzięki temu jest lżejszy, wygodniejszy do biegania. Do wyboru są dwie wersje kolorystyczne, czarna oraz biała. Silikonowy pasek też jest jakby przyjemniejszy, ale je w sumie możemy wymieniać pomiędzy Garminami i wybrać sobie inny w zestawie. Ma on autorskie mocowanie Quick Fit i szerokość 22 mm. Zegarek ma certyfikat wodoodporności do 5 ATM, co pozwala na lekkie zanurzenia w wodzie, więc spokojnie można z nim pływać. Ekran tak samo jak w Fenixie ma przekątną 1,3 cala. Jest to wyświetlacz dobrze czytelny w słońcu, transflektywny, z technologią Memory in Pixel. Zapewnia stale dostępną godzinę i powiadomienia na nadgarstku. Nie wygasza się tak jak AMOLEDy, a przy tym jest energooszczędny. Co prawda ma gorsze kolory, ale podświetla się kierując go w stronę słońca. W ciemności możemy go podświetlić górnym przyciskiem z lewej strony. W porównaniu do Forerunnera 945 ekran mimo mniejszej koperty jest o 0,1 cala większy i dodatkowo jest teraz dotykowy. Możemy sterować zegarkiem zarówno dotykiem, jak i przyciskami. Przyspiesza to obsługę np. map, ale jeśli Wam to przeszkadza, jest możliwość wyłączenia dotyku całkowicie lub z konkretnym wyborem, dla których aplikacji chcemy, aby był aktywny lub nieaktywny.
Wyświetlacz chroni szkło ochronne Gorilla Glass DX i ja przynajmniej podczas testów nie złapałem na nim żadnej ryski. Forerunner 955 to sprzęt napchany autorskimi algorytmami i rozwiązaniami dla osób pro. Mamy m.in. monitorowanie wydolności czy informowanie, ile jeszcze mamy energii. Możemy też podejrzeć, podobnie jak w Fenixach, wykresy z przewidywanymi czasami, jakie osiągniemy na popularnych dystansach biegowych, biorąc pod uwagę nasze ostatnie treningi. W urządzeniu możemy ustawić nadchodzące zawody i dostaniemy wtedy sugestie i plany treningowe przygotowane przez algorytmy, dzięki którym nawet bez zbędnej wiedzy będziemy mogli odpowiednio się przygotować. Jest to taki wirtualny trener. Codziennie mamy sugerowane treningi na podstawie naszych ostatnich aktywności i wyników. Opcja Garmin Coach to bezpłatne plany treningowe obejmujące przygotowanie pod 5-10 km, ale też pod półmaraton. Są też funkcje, o których mówiłem przy Fenixie, czyli Pace Pro, które pomaga utrzymać odpowiednie tempo podczas biegu z nawigacją dostosowaną do profilu trasy, czy Climb Pro, która przydaje się przy wspinaczkach i pokazuje nachylenie, odległość, wysokość na trasie. Fajnym dodatkiem jest poranny raport, który pokazuje nam statystykę z poprzedniego dnia, informacje, jaka będzie pogoda, a także sugeruje dystans i tempo, jakie powinniśmy danego dnia przebyć. W 955 możemy pobierać aplikacje ze sklepu Garmin Connect IQ, czyli m.in. jest Spotify, Deezer, Strava, a także mapy Topo, które są tutaj darmowe. Tak jak w poprzedniku 945, tak jak też w Fenixie, to i w 955 jest oczywiście obsługa Garmin Pay, czyli możliwości płacenia zegarkiem. Na przykład jak wychodzimy z rana pobiegać, to możemy wracając wskoczyć do sklepu po bułeczki i wygodnie zapłacić. No i jest funkcja, którą musi mieć każdy smartwatch, czyli oczywiście pokazywanie powiadomień. One pokazywane są w czytelny sposób, widoczne są polskie znaki i emotki. Na urządzeniach z Androidem mamy możliwość odpowiadania gotowymi szablonami. Dostępnych sportów jest ponad 30. Standardowo mamy bieganie, wędrówki, jazdę na rowerze, pływanie, ale jest też golf, narciarstwo, siłownia oraz inne, które teraz widzicie na ekranie. W urządzeniu możemy wgrać mapy offline, więc nawet bez telefonu będziemy mieli podgląd, w którym miejscu jesteśmy. Ekrany podczas aktywności są edytowalne, więc mamy możliwość zmiany wyświetlanych pól, a także możemy ustawić dla każdej oddzielnie sposób lokalizacji, aktywować czy dezaktywować dotyk, więc ustawień jest naprawdę dużo. To, co jest najważniejsze w zegarku dla sportowców, teraz Forerunner 955 ma w standardzie wielozakresowy GPS, czyli to, co jest dostępne jedynie w najdroższym Fenix 7 Sapphire Solar. Ja do testów miałem ten tańszy model Fenixa, więc postanowiłem porównać różnice pomiędzy tymi GPS-ami.
Jak widzicie, różnice są i oczywiście na korzyść wielozakresowego GPS. Jest on dokładniejszy już na otwartym terenie, więc jak biegacie często po lesie, to wyniki mogą jeszcze bardziej się różnić. Przez to, że Forerunner 955 szybciej potrafi się odnaleźć na mapie. Ślad jest jeszcze dokładniejszy i bardziej powtarzalny, a już w Fenixie wypadał dobrze, szczególnie w porównaniu do np. Samsung Galaxy Watch 5 czy Amazfit T-Rex 2. Producent zamontował tu czujniki tętna i saturacji czwartej generacji. Tętno i pulsoksymetr mierzone są całodobowo, ale możemy też ustawić, kiedy chcemy, aby wykonywał się pomiar. No i ja do pomiarów nie mam zarzutów. Tak samo jak w Fenix 7 jest bardzo dobrze. Lepsze wydają mi się jedynie opaski do pomiaru tętna, bo one wtedy przylegają idealnie, a zegarek wiadomo, może się usuwać, nie zawsze idealnie go zapniemy, chociaż nawet pot nie wpływał tutaj negatywnie na wyniki. Sen, kroki także są mierzone poprawnie. Do wyboru są dwa warianty, zwykły oraz ten, który mam na nadgarstku z panelem fotowoltaicznym. Czas pracy w trybie zegarka z aktywnymi wszystkimi pomiarami tętna, snu, kroków i powiadomieniami pozwala na pracę około 15 dni. Jak dodamy do tego około godzinny trening codziennie, to osiągniemy 8-9 dni na baterii. Dodatkowo panel solarny pozwala zwiększyć ten czas jeszcze o kilka dni, ładując zegarek słońcem. Jeśli chodzi o cały czas aktywny wielozakresowy GPS, to on z włączoną muzyką daje radę około 8 godzin, a bez muzyki nawet ponad 20 godzin. Do ładowania niezbędny jest specjalny kabel, który producent dorzuca w zestawie. Niestety nie mamy tu ładowania bezprzewodowego. Do sterowania zegarkiem na smartfonie potrzebna jest aplikacja Garmin Connect. W niej mamy wszelakie ustawienia, które są moim zdaniem przejrzyściej ustawione niż w samym zegarku. No i w aplikacji mamy też pełny podgląd statystyk i wykresów z naszymi danymi, co jest sporym plusem. Podgląd danych mamy też na stronie internetowej Garmina, więc spokojnie możemy wszystko przeglądać i weryfikować też na komputerze w przeglądarce. Smartwatch bez problemu działa z Androidem, ale także iOS. W Garmin Connect możemy planować trasy i wgrywać je na nadgarstek. Zegarek obsługuje też wgrywanie tras ze Strava czy Komoot. Podsumowując, Garmin Forerunner 955 to zegarek sportowy z funkcjami smartwatcha. Tak naprawdę funkcje smart są tu tylko dodatkiem, a w głównej mierze jest to sprzęt dla sportowców. W porównaniu do niedawno testowanego Fenix 7, ten jest od niego tańszy, a w każdej wersji ma dostępny wielozakresowy GPS. Jest od niego też lżejszy. Moim zdaniem, jak szukacie profesjonalnego zegarka do uprawiania sportu, głównie biegania, to ten Forerunner jest idealnym wyborem. Jak potrzebujecie mocniejszej konstrukcji, większej wodoodporności, to wtedy możecie pomyśleć nad Fenixem. Poza tym są to bardzo zbliżone urządzenia. Często porównujecie też Garminy do np. Galaxy Watch 5, 5 Pro, czy tańszych Amazfit T-Rex 2, czy odpowiedników jak Huawei GT3.
Tak naprawdę ciężko jest porównać te sprzęty, bo wymienione zegarki to właśnie smartwatche w głównej mierze i sport jest tutaj w nich tylko dodatkiem, a w Garminach odwrotnie. Żaden z nich nie ma tak dobrego GPS czy rozbudowanych algorytmów odpowiadających za kontrolowanie naszego zmęczenia, naszą regenerację, nawigowanie biorąc pod uwagę nachylenie terenu, rozbudowanych gotowych planów treningowych. Model 955 w stosunku do 945 oferuje przede wszystkim lepszy GPS oraz dotykowy ekran. Mam nadzieję, że przekazałem Wam najważniejsze informacje. Jak są jeszcze jakieś pytania, to zachęcam do komentowania. Na dzisiaj ode mnie to wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego.